Był piękny letni dzień, kiedy to mój chłopak Tom zaproponował, żebyśmy pojechali na weekendowy wypad za miasto. Był to nasz pierwszy wspólny wyjazd. Tom był przystojny i zabawny, więc nie mogłam się doczekać, aż spędzimy czas tylko we dwoje. Jechał samochodem, a ja siedziałam obok niego, podziwiając krajobrazy mijające za oknami. Po około 2 godzinach jazdy zatrzymaliśmy się w małym miasteczku, gdzie mieliśmy zamiar spędzić noc w pensjonacie. Po kolacji, kiedy już byliśmy w pokoju, Tom zaczął dziwnie się zachowywać. Powiedział, że nie czuje się zbyt dobrze i chce położyć się wcześniej spać. Zaproponował, żebym obejrzała w telewizji film, a on sam chce się położyć. Zgodziłam się, nie chcąc go męczyć, a sama zaczęłam szukać jakiegoś ciekawego filmu. Po jakimś czasie zorientowałam się, że Tom nie śpi, tylko wychodzi z pokoju co jakiś czas. Kiedy spytałam, co się dzieje, powiedział, że musi odebrać telefon. Był to dla mnie sygnał, że coś jest nie tak. Nie chciałam wierzyć, że mnie porzuca. Byłam z Tomem już rok, ale nigdy nie myślałam o tym, że może odejść. W końcu wyznał mi prawdę, że spotyka się z inną kobietą i chce z nią być. Miałam wtedy 23 lata i byłam w ciąży w 7 miesiącu. Tom powiedział, że nie jest gotowy na bycie ojcem, ani na życie w związku. Wyszedł z pokoju i już do niego nie wrócił. Obudziłam się rano z bólem w sercu i zrozumieniem, że zostawił mnie samej na odludziu. Zrozumiałam, że to już koniec i muszę jakoś przetrwać. Spakowałam swoje rzeczy i wyszłam z pokoju, próbując nie płakać. Tom był już daleko, a ja zostałam sama z ciążowym brzuchem i pełna bezradności. Nie wiedziałam, co robić ani gdzie się udać. Po chwili zorientowałam się, że Tom zabrał wszystkie pieniądze ze wspólnej kieszeni. Byłam bez środków do życia, bez samochodu i bez miejsca, gdzie mogłabym się zatrzymać. Postanowiłam udać się do najbliższego sklepu, żeby kupić chociaż jedzenie. W sklepie kupiłam tylko najpotrzebniejsze rzeczy: chleb, mleko i jajka. Nie miałam już więcej pieniędzy, więc musiałam ograniczyć wydatki do minimum. Wybrałam się na spacer, próbując zebrać myśli i zdecydować, co zrobić dalej. Po kilku godzinach spaceru zorientowałam się, że jestem na uboczu miasta, daleko od centrum. Było już ciemno i zaczynałam się bać. W końcu udało mi się złapać taksówkę, która zgodziła się zawieźć mnie do centrum. Kiedy dotarłam do centrum, zaczęłam szukać jakiegoś taniego noclegu. Nie było łatwo, ale udało mi się znaleźć hostel, który oferował pokoje za niską cenę. Był to skromny pokój z łóżkiem, stolikiem i krzesłami, ale byłam szczęśliwa, że mam gdzie się zatrzymać. Pierwsze dni po porzuceniu były trudne. Musiałam zmierzyć się z samotnością, a jedyną osobą, która była przy mnie, był mój nienarodzony syn.
Byłam zmuszona do podjęcia decyzji, czy chcę go urodzić i wychowywać sama, czy może oddać go do adopcji. Po wielu godzinach zastanawiania się, zdecydowałam, że nie chcę porzucać mojego dziecka. Chciałam dać mu szansę na życie, nawet jeśli oznacza to trudną drogę. Musiałam wymyślić, jak przetrwać bez Toma i zarobić na siebie i dziecko. Pomyślałam o sprzedaży mojego laptopa, który był jedynym wartościowym przedmiotem, jaki miałam. Udało mi się go sprzedać za niedużą sumę, ale to wystarczyło, żeby przetrwać kilka dni. Zaczęłam też szukać pracy, ale wciąż bez powodzenia. Było to trudne, ponieważ byłam w ciąży, a niektórzy pracodawcy nie chcieli zatrudniać kobiet w takim stanie. Pewnego dnia, kiedy spacerowałam po centrum, natknęłam się na kobietę, która pracowała w biurze pomocy społecznej. Zapytała mnie, czy potrzebuję pomocy i czy mogę jej opowiedzieć o mojej sytuacji. Z początku nie chciałam mówić o swoich problemach, ale w końcu zdecydowałam się jej zaufać i opowiedzieć całą historię. Kobieta była bardzo wyrozumiała i zrozumiała moją sytuację. Zaproponowała mi pomoc w znalezieniu mieszkania, pracy oraz opieki medycznej dla mnie i dziecka. Była to dla mnie ogromna ulga i zaczęłam wierzyć, że może mi się udać przejść przez ten trudny czas. Dzięki pomocy kobiety z biura pomocy społecznej udało mi się znaleźć mieszkanie w centrum miasta, niedaleko pracy. Było to niewielkie mieszkanie, ale miało wszystko, co potrzebowałam: kuchnię, łazienkę oraz małą sypialnię dla mnie i mojego syna. Zaczęłam też pracować w sklepie spożywczym, gdzie pomagałam sprzedawać produkty i utrzymywać czystość. Choć to była ciężka praca, cieszyłam się, że mam stałe źródło dochodu i nie muszę martwić się o codzienne wydatki. Po kilku tygodniach mieszkania w nowym miejscu nadszedł czas narodzin mojego syna. Był to dla mnie ogromny stres, ale wiedziałam, że muszę być silna i dać mu jak najlepsze warunki do rozwoju. Dzięki pomocy kobiety z biura pomocy społecznej udało mi się zapisać na kursy dla młodych matek i otrzymać pomoc medyczną w szpitalu. Moje dziecko urodziło się zdrowe i piękne, a ja poczułam się, jakbym dostała drugą szansę w życiu. Mimo że byłam samotna, to nie czułam się już tak bezradna. Otrzymałam wsparcie ze strony kobiety z biura pomocy społecznej oraz ludzi z pracy i z okolicy, którzy chętnie mi pomagali. Dzięki nim czułam, że nie jestem sama i że mogę liczyć na innych ludzi. Mimo że moje życie zaczynało nabierać normalnego rytmu, to wciąż miałam wiele wyzwań do pokonania. Musiałam wychowywać dziecko sama, radzić sobie z trudnościami finansowymi oraz szukać sposobu na zapewnienie mu jak najlepszej przyszłości. Nie było łatwo, ale z każdym dniem czułam, że staję się silniejsza i bardziej niezależna. Jednym z największych wsparć w moim życiu była przyjaźń z inną młodą matką, którą poznałam na kursach dla matek. Miała podobne doświadczenia i problemy, co ja, i razem mogłyśmy się nawzajem wspierać i motywować do dalszej walki.
Zaczęłyśmy częściej się spotykać, rozmawiać o naszych problemach i szukać rozwiązań razem. Dzięki naszej przyjaźni czułam się bardziej pewna siebie i silna, a moje życie nabierało nowego sensu. Po wielu miesiącach walki udało mi się zbudować nowe życie dla siebie i mojego syna. Udało mi się zdobyć lepszą pracę, znaleźć lepsze mieszkanie i zapewnić mu najlepsze warunki do rozwoju. Mimo że czasem wciąż czułam się samotna i zmęczona, to wiedziałam, że jestem w stanie przetrwać każdą trudną sytuację dzięki siłom, jakie udało mi się zdobyć. Byłam dumna z siebie i z mojego syna, którego wychowywałam sama, ale wiedziałam też, że bez pomocy innych ludzi nigdy bym tego nie zrobiła. Dzięki jednemu telefonowi i pomocy ludzi, którym na mnie zależało, udało mi się przetrwać najtrudniejszy czas w moim życiu i odmienić swoje życie na lepsze. Był to dla mnie ogromna lekcja na przyszłość, że nigdy nie powinniśmy tracić nadziei i zawsze szukać pomocy wtedy, gdy jej potrzebujemy.